Mhm.
Okej, już jestem, drodzy widzowie, wybaczcie to.
Eee, jest to, że nie możesz nikogo zaciumać, jeżeli ktoś strzela do wrogów, albo ogólnie strzela. To wtedy masz problem.
Kocham takie korytarze. Duża rozruba, a wystarczy, że strzelasz w dru- drugą stronę ko- e, uliczki, czy to korytarza, tak? I masz <laughs> prawie dziewięćdziesiąt procent szans, że kogoś trafisz lub zabijesz. No patrz, ja mam co chwilę asystę jakąś.
Okej, ja to z R P G tam cisnę jakoś.
Ja też. <laughs>
Zabijcie wroga i wybawiciel. Wojtasze, widzę cię.
Kurde, zabił mnie.
Kurde.
Ah.
Ajajaj.
A! Amunicja!
<laughs>
No to jest najgłupsze.
O.
Jaką amunicję mogę sam sobie odzyskać? Jest tak jak w Warface'ie, że jak jestem wsparciem, to mogę sobie...
Mm. A czy y, ja, jak jesteś wsparciem, to rzucasz po prostu apteczkę z amunicją.
E, ta, e,
Prymitywnie nazywając to.
Aha, ale to to bym... No już nieważne, bo zginąłem właśnie. A obok Nirsa się zrespawnię, jeśli przeżyję e, do tej pory.
Kurde, a mnie wyhaczył.
Nirs, jestem za tobą.
aha, fajnie.
Się, o, się ogarnij, że masz jakieś wsparcie. O kurna, ja cały ten słup przesunąłem.
Gratuluję.
Eee, słyszeliście, że Ro- Robin Williams się zabił?
No tak.
Kto?
Robin Williams.
No, e, nie znasz Robiego Williamsa?
Ten aktor grał w, w Jumanji.
Znaczy wiem, znaczy... Ale czemu? What?
O, popełnił samobójstwo. Udusił się.
Frajer!
<laughs> Wiesz co? Taki cios dla e, e, świata filmów, a ty, i aktorstwa, a ten
<laughs> Frajer! <laughs>
hamuwa już.
Ale chodzi o to, ja go lubiłem!
No, a kto go nie lubił?
Bardzo! I się frajer udusił.
On miał, on chyba od, pi- on pięciu, sześciu lat walczył z depresją.
Bo co? Bo w Jumanji zagrał.
To trochę stary już był.
<laughs> No właśnie.
sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy lata miał.
Ja nie wierzę, jaki robi.
Jaki...
Jaki robi? Robi, nie! Why? Why? Dobra, ale koniec wygłupu, bo... E,
No to jest przykra, przykra sprawa.
no, to jest bardzo przykra sprawa.
E... Jaki, jaki to jest ułom? No ma farta, że go zabił, bo po prostu nie wiem, co by mu ten.
Dobra.
Aha, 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 aha.
Na C z jakimś gościem.
Jest, mam tłumik, tak, super. Nie tłumik, tylko celownik, Boże.
O! Granat, granat, kurna! Ja, ja, ja dopiero się skapnąłem, że takie światełko pomarańczowe to jest granat w tej sytuacji.
Kurde, nie. <laughs> Dopiero teraz!
Nie miałem, e, nie miałem okazji za bardzo, chociaż nie, raz samobójstwo popełniałem, to mogłem się zorientować, no dobra.
No, no, em, em, em.
E, Nirs, gdzie się respawnisz?
Ja na A, bo będzie najbliżej. Mm.
A to ja też na A się respawnię. Dobra, jestem.
Boże, jaki rudy jestem, bez sensu.
<laughs>
<laughs> Boże, jaki rudy jestem! Jaki ja rudy jestem!
Na. No nie no, tak szybko. Nie, nie daj się zabić, zaraz się obok ciebie zrespawnię.
Ja, ja już nie żyję!
Aha, dobra. Ale oni tu no, ładnie nas wzięli od dwóch stron przy tym.
No kurde, strasznie. E, przechodzimy do <laughs> ruskich?
No nie, no chyba nie.
No, a czemu nie? Co, my Wojtasaj wiemy, że ty ruskich nie lubisz, no ale wiesz... To też są, to też, to też są...
To jak, jak chcesz, jak chcesz przejść do zwycięzców i stchórzyć, to przejdź.
Ale ja nie, ale ja nie chcę przejść do zwycięstwa, ak- nie, przegrywamy, ale nawet nie, nie zwróciłem na to uwagi.
No, no, no pewno, ty zawsze mówisz jak ten, jak przegrywamy, to co, przechodzimy do tych, do zwycięzców?
Aha, aha.
Do tej druży-, drugiej drużyny?
Ale wiesz, tutaj trzeba sobie hajs nabić. <laughs> e,
O, hajs. No chyba sobie jaja robisz.
chwila.
Ty dla hajsu w grze grasz?
E,
Kurde!
e, dostosuj, wyposażenie. Co się stało? Co się, co się, co się stało?
Ja walczę do końca. Ja walczę do końca, dziwki. Nie, be-, nie będziecie mieli tak łatwo.
Jak asysta?
Oj, nie będziecie.
Ja go zabiłem!
Ho, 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 ho.
E, mam zero, ej, mam zero procent życia i żyję! What the fuck?
F the God.
I am the god! Fuck it!
Granat!
Ale nie, jeden strzał i mnie ściągnął, dobra. Przepraszam, że się tak dzieje, ale...
Kurde! Oznaczenie mi się pomyliło. Najechało mi się jakiegoś z mojej drużyny na ten.
Chwila, zaczekaj Wojtas, ja zaraz do ciebie wejdę. Dobra, jestem. No czemu nie jestem za działkiem?
Ale masz, masz, weź działo, weź działo, kurna.
No nie mogę wziąć działa! Za późno. Ach. A, a grałem inżynierem, więc mogłem go zabić, chyba że jeden z naszych przeżył. To wtedy rozwalę ten czołg.
A, dobra, jest źle. To znaczy, to, że jest źle, to jest niedopowiedzenie.
Dobra, rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj.
A, kurna.
Przejechał mnie.
Bo, ale masakrują nas ze wszystkich stron, to będzie ciężko.
A żyjesz jeszcze? Nie, nie żyjesz już. Dobra, ale że...
Ja, ja już nie żyję.
Ej, jest jeszcze nasz? Nie, nie jest, nie mam ani jednego punktu. Kurde.
No, ale zginiemy z honorem, Nirsie. Oj tak, będziemy walczyć do końca.
Niech Ruscy wiedzą, że świat nie należy do nich.
I tak będzie należeć, bo z kim graniczy Rosja? Z kim chce.
Suchar!
Hehehe.
Kran mi wysechł w łazience. Co ja mam zrobić? I znowu kran muszę wymieniać.
Przez ciebie, Nirs, wszystko przez twoje suchary.
Było suche jak pięty Cejrowskiego.
A masz problem do Pięcejowskiego? <laughs> Czy masz jakiś problem?
Nie, w ogóle.
No, mam nadzieję.
Ale są suche.
No wow! W końcu...
Nie korzysta z Nivei.
W końcu to jest boso przez świat.
Nivea. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Ale Wojtuś nie chce sobie reklamy robić w Nivei. Bo, bo dla...
Nie, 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 po prostu Nivea zapłaciła Wojtasajowi, żeby zrobił ten, żeby zrobił dla nich reklamę podczas odcinka e, dla Nivei, więc wiesz, to dla niego on przez to hajs zbija.
Bo dla...
Co nie?
Hajs.
Wiemy, dlaczego masz tyle subów.
<laughs> A skąd ja mam sub?
<laughs> Nive, Nivea ci daje!
Skąd? <laughs> Jeden sub od prezesa Win- Nivei.
Auć! Zabił mnie.
A, Jezus Maria.
Jak masz jeden sub od prezesa Nivei, wiesz, że coś się dzieje.
Nie. <laughs> Masz więcej subów od prezesa Nivei. <laughs>
Prezes Nivea, prezes Nivea może te, może, może subować...
Dobra, teraz kończmy temat, bo wykryją, że tyle powiedzieliśmy słów Nivea i oskarżą nas o prawa autorskie.
No dokładnie.
Prezes Nivei nie może, nie musi subować, nie może subować raz. On ma możliwość subowania sto razy. Może nacisnąć klik, przycisk subskrybuj sto razy.
O, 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 ku...
Eee, biega w kółko.
O, Wojtasaj, gonię cię, wo gonię cię! DreamerBoy jest za mną.
Ale tam jest czołg!
Ale gdzie ty jesteś? <laughs> Ja jestem w alei, więc skąd mam to wiedzieć?
No to co powiedziałeś, że mnie gonisz?
Eee, gonię cię, jeśli chodzi o punktację. Tada!
A, myślę, że fizycznie. W sensie, że...
Fi Nie! Za kogo ty mnie masz? Dobra.
To bolało.
Ej, ktoś grał tutaj medykiem?
A ktoś gra? W ogóle? <laughs>
Tak, jest, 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 jest. Boże, oni w nas cały czas...
Ty, ale wiesz co, to nie jest jeszcze... No nie jest, punktacyjnie jest beznadziejna sytuacja, no dobra.
Kurde, zabił mnie. A, demet!
Ale gdyby tu chodziło o kontrolę nad samymi punktami, to nie jest jeszcze aż tak beznadziejna sytuacja, ja ci powiem.
No ale nie jest, nie jest, ale ogółem jest le lekko beznadziejna. Lekko. Aha.
Przejmuję nam punkt D. Chłopaki.
To ja idę na A.
D, D co dopiero odbijałem.
Już tam przejechali.
No nie, no czołg jedzie.
O Jezu! Co to było? Czemu mój...
Jest, ty jedziesz tym czołgiem?
A nie! To, to był czołg przeciwnika! Boże, nie popatrzyłem na minimapkę.
A!
<laughs>
Ja, myś ja myślałem też, że to jest czołg.
O, uciekaj, bo cię zabiję, zabiję cię. Kurde.
Kurna, miałem nadzieję, że gdzieś te, te filary, gdzieś te filary, miałem nadzieję, że do, dobiegnę do nich.
Ale mógł, mogłem go rozwalić. Dobra, na A, na A, na A, na A. No ja też, ja też. Miałem też taką nadzieję, że tam dobiegniesz.
Kurde, gdzie? Ja nie wierzę, nie lubię tych graczy, oni mnie wkurzają.
<laughs>
Dobra, zabił mnie też, bo się nie schowałem. Myślałem, że go zabiję. No nie!
Pa!
How to basic. Ale to jest masakra.
Kurna, od dwóch stron biorą B, punkt B. Weźcie się respawncie w punkcie B i brońcie punktu B.
No ja bronię, ja właśnie też się spełniłem. Bo nam A zajęli, więc...
A już zajęli? Kurna.
Tak, a już zajęli.
Jest, jest ciężko. A tu w B z dwóch stron naparzają. Chociaż
Kuźwa, skąd mnie... Skąd mnie biorą, to nawet nie wiem.
biorą cię z półki. <laughs> Nie.
Ale śmieszne!
<laughs>
Ale to było suche dopiero.
Bo ty jesteś suchy jak suchary. Mojej mamy. Hehehe.
A to jest stare jak świat, Nirsie.
Nieprawda.
Prawda. Ja słyszałem to jeszcze w podstawówce.
Ała. Głupia śmieć.
Słuchaj, e, e,
Wojtasa, jaki mamy czas?
trzynaście minut.
Zrobię ci z dupy jesień średniowiecza! Kurde, nie dobiegłem. Nie no, zaraz no, przegramy to. O Boże, oni mają przewagę dwustu punktów.
Oj, oj, oj.
E, jaki mamy czas?
E, no, mówiłem ci przed chwilą.
No ale nie słuchałem, wybacz.
E, trzynaście minut.
Komu dzwoni?
Nirs, twoja dziewczyna cię namierza.
Zniszczyłem pojazd!
A! D chciałem wziąć, ale z dupa.
Czekajcie, dzwoni mi telefon, przerwa nagrywanie, za chwilę wrócę.
Dobra, czyli Dymer nam odpadł.
E, no to już mamy przesrane. Jak nie ma Dreamera, wielkiego koksa Battlefielda trzy, to, <laughs> to, to mamy przesrane.
Biegniemy. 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 Przegraliśmy.
Ojej, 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 oj, Krym upadł.
Ech. Nie!
To co robimy, panie prezydencie?
Nie!
Spuszczaj atomówkę, kurwa.
Eee... Tak. To jest dobry pomysł. S e, na wosjer musimy tuwim slawoci. Te, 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 czy jakoś tak to szło? <laughs> Jest! Przegoniłem cię! Kurde, ale Dimej mnie jeszcze przeginął. Nie, jed, jed, nie. Dwoma zabójstwami. E, na zdrowie.
Przepraszam. Mm. Ojeju. Oj, to już czternasta jest?
Yy, no prawie.
Tak, oprócz tego jeszcze jeden odcinek będę mógł. Chyba że będziemy nagrywać jeszcze po pół.
Ale ty, ale ty przerwałeś nagrywanie, czy co?
Nie, jeszcze nagrywam.
No, no, no.
Oka, wracam, bo telefon.
O, siema.
O, jest, jest, pojawił się.
Wiesz co, oprócz tego odcinka będę mógł dzisiaj na pewno jeszcze jeden. A tak, to nie wiem ile jeszcze. E, raczej już dzisiaj nie będę mógł. Mm, a jak jutro, chociaż jutro też nie wiem, kurna, a, a ju, jutro po południe jak? Nie chcę do ruskich!
Cicho! Jesteśmy w ruskim imperium, wygramy to.
Nie.
Tak!
Ja, ja zmieniam zespół. Lol.
No to zmieniaj sobie w takim razie. My Dreamer nie zmieniamy, prawda?
Termin nie jest w grze chyba jeszcze.
Jak nie? Zaraz sprawdzę.
Mm.
Nie widzę go.
Muszę dołączyć do jakiegoś, do jakiejś...
No nie.
Nie no. To znaczy, to co, ty Wojtasaj nas opuszczasz, tak?
Nie mogę. Chciałbym, ale nie mogę.
Zaraz, e, Dimej? Albo pan, e, zaraz chwilę.
Eee,
Do hotelu dołącz. Albo do Echo.
Ja jestem w Indii.
eee, nie mogę, ja jestem w U S A, mnie do U S A przyniosło.
No to przenieś się do ruskich.
Nie mogę. Ale nie mogę, no. Na razie nie mogę.
No.
Powiedział, że nie mogę na razie.
Ja się jak przy pierwszej lepszej okazji przenoszę się do Amerykańców.
Dobra, weźmiemy tu. I tu.
No ale równowaga na serwerze zostanie zachwiana, czyli raczej się nie przeniesiemy. Eee, chwila. Dobra, niech będzie. Eee, wejść do akcji.
Eh, to dupy to było.
Kurde.
Dreamer jest e, u przeciwnych. Dobra.
Gdzie ja pobiegłem?
Nie. Ale jak często zmieniasz? Raz zmieniłem w sumie drużynę do tej pory. Więc jak zbyt często zmieniasz drużynę? W sumie gra się dopiero zaczęła, a raz zmieniłem drużynę jakiś tam na początku dzisiejszego grania, więc nie czaję, o co chodzi z tym, że za często zmieniasz drużynę.
Pograj przez jakiś czas, przez dwie godziny.
A co powiedziało ci, że przez dwie godziny?
Nie. O, Wojtasze.
Co?
Zabiłem cię.
Oj, oj, oj. Nie, to nie ty mnie zabiłeś.
<laughs>
Ale miałem asystę.
Mm.
Gdzieś tu na pewno Nirs musi być.
Jestem. Ale zaraz, gdzie ty jesteś? Bo ja z Wojtasami w drużynie nie jestem.
Ja jestem w India.
No wiem. Ale ja nie jestem w Indii, ja jestem w... E, kurde, zaraz ci powiem, jakie jestem.
Kim grasz, powiedz?
E, inżynierem. <laughs>
Hmm.
No i jestem w U S A.
Dobra. Jesteś w... Jak cię przeniosło?
Sam się przeniosłem.
A. <laughs> Teraz pytanie, czy ja będę mógł się przenieść.
Chwilę, gdzie, gdzie jest Dimek? Gdzie jest Dimek? Dimek, w którym ty zespole jesteś?
Jestem w U S A.
Ale w którym zespole?
A ty jesteście w jakim?
Ja jestem w Echo.
Wy ho- do hotelu dojdźcie.
Dobra, ale ci, ciebie nie widzę w hotelu.
Teraz jestem.
No jesteś, dobra, to ja też dołączam.
Wojtaszek, gdzie jesteś?
Ja nie mogę zmienić zespołu jeszcze. Z czego się śmiejesz? Z czego żrysz się?
<laughs> A z niczego, to tak dla jaj.
Tak. <laughs> Śmiech dla jaj. To, to jest po prostu coś, co mnie rozpierdala.
O, to jest Capoeira.
A, a, a Wojtas, ja takie pytanie, rozpierdolicie za chwilę?
Spierdalaj.
<laughs> Ale mogę, wiesz? Mam taką opcję.
Nie masz? Ja wątpię, że wiesz w ogóle, gdzie jestem.
A gdzie jesteś? <laughs>
Mm.
E, dobra, ja do Dimera dołączam. O chust, o chust, o chust, o chust. Boże, jaka głupia śmieć.
Fucking hell. On mnie rozwalił. Boże, ile ich? A czego ktoś ma już?
Ej, je, jeden ma kuszę, no bo ma modyfikację, mój kolega też ma premium i też ma kuszę dostępne. Dostępne. Ta, ta, ta broń jest przegięta.
What the...
Ona, za, ona zabija na hita.
Tak?
Tak, ta broń jest przegięta.
Ech, dobra, nie mogę.
Kurde, no nie mogę tutaj nikogo zabić!
No...
Jaka masakra! Ja zwariuję tutaj. To ze zwiadowca ma kuszę.
No.
Ja mam tyle asyst, jeszcze nikogo nie zabiłem.
Ja zabiłem chyba jedną osobę tak na pi...
Kurde! Co jest? E! Koleś! Fucking hell! Nie gram tak. E! Strzelam do jednego, mnie od tyłu bierze. To jest nie po bożemu. No to Ruscy, do czego się dziwić.
Dlatego ruskich nie lubię. Hehe. A ja muszę z nimi walczyć.
Z U S A musi...
Komputer jest taki zły, że nie może mi pozwolić. O, teraz próbuję.
Bo cię nie kocha!
A cie, bo ciebie ktoś kochał kiedyś chyba, że w nocy.
<laughs>
Miś pluszowy.
<laughs> Moje.
<laughs> O Jezu.
No to, to przebi- przebiłeś mnie.
<laughs>
E, zaraz, chwila, floga.
O, zmieniłem na Amerykańców.
Nie.
No
<laughs>
A,
chodź do ostatniego, to jest bodajże drużyna.
hotel?
Hotel, to jest hotel, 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 to jest hotel.
A jak jest zajęty, to...
Zajęty jest cały, więc nie ma możliwości.
Nie jest zajęty.
Jest zajęty, mówię przecież.
Jest zajęty.
No bo nie strzeli.
Problem.
Dobra, zostanę w tym Foxtrot.
E, panowie, e, e, bo ty się nie możesz spalić. Dimej!
Oj!
Dimej! Gdzie ty jesteś? Kurde, przejechał mnie. Cholera. Mm, dobra, spełnię się u ciebie zaraz, więc e, bądź cierpliwy. I zaraz...
Fucking nie! Nie!
E, zaraz go rozwalę z R P G. Spacja, spacja. Chociaż nie wiem, bo mam ten. Nie rozwalę go z R P G niestety.
A gdzie są nasze... Gdzie się respawnią nasze te pojazdy?
Znowu zginąłem. Eee. Myślałem, że go zawiję. Dupa.
A weźcie, zróbcie, zaczekamy, aż wszyscy będą martwi, zróbcie, opuśćcie drużynę i wtedy nas zrespawni w jednej drużynie.
Tak?
Chyba mi, dla mnie się tak utworzyła ta India.
Ah. Aha, dobra, dziwne. E, chwila. Mm,
No mi wyskoczył, się zrespawnił mi dosłownie przed twarzą koleś, no.
to czemu go nie zabiłeś?
No bo za nim był drugi, który też się zrespawnił. I mnie obydwa, obydwóch wzięli.
A.
Poza tym jeszcze po odrodzeniu masz tego.
Whatever.
E, jak to się nazywa? E, jakieś, jakąś aurę, która ci nie pozwala zabić przez dwie sekundy.
E, Dimej, chodź, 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 chodź do samochodzika.
Gdzie jest?
Za mną chodź, jeśli żyjesz.
No ty gdzie jesteś?
Gdzieś tam. Chodź, chodź, chodź.
Jest, widzę cię.
Ale już ktoś inny biegnie. Dobra.
No to mogłeś wsiąść i do niej podjechać, no.
Skórę za późno. Chust, dobra. Cicho. Dobra, chodź, idzie, idziemy aleją, idziemy aleją, idziemy aleją.
Okej. Dam radę. Ja wszedłem do samochodzika jakiegoś jako pasażer.
Super.
Ojoj. I rozwalili nas.
Bardzo ciekawa historia.
Co ty ironizujesz ten fakt?
Nie, ja, nie, ja nic nie mówię przecież.
Mm. No to tu, bo powiedziałem, że mówiliście, że nie zdążyliście wejść do jakiegoś samochodzika. Ja powiedziałem, że ja wszedłem do jakiegoś samochodzika, a powiedziałeś, że bardzo interesująca historia.
A to może ty. No, bardzo interesująca. Very interesting. No wow, no to było chamskie, nie liczy się.
Nie ma! Zabicie wroga.
Ale mam mało punktów, matko boska.
O kurde, kto to prowadzi?
C, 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 C. Kurde, nie mamy C. A, bo tam jest dobre miejsce dla snajpera.
No pytanko, skąd mnie tak bombią? I to jak? Dlaczego? Jesus.
Kto to prowadzi? Ja pierdzielę. Kto ci dał prawo jazdy? Kucharz?
Może to jest jakieś dziecko. Pomyśl.
Boże, ale Nirz.
No, aaaa!
Ale puścił mądrość życiową.
No może to jest dziecko, zrozum to. Z, z, z.
Aj! Myślę, kurde, skąd? Ja nie wierzę, skąd mnie wziąłem?
Nie, ja już nie wchodzę do tych samochodzików, bo co chwilę je zdejmują.
Skąd?
Do B, do alei, chodź.
O Jezu, jaka masakracja.
B.
Wy jesteście w hotel, tak?
Boże, ja nic nie mogę zrobić! Tak, jesteśmy w hotel.
E, no, ale jest cały czas zajęty.
Je-, jest, właśnie, właśnie sprawdzam sobie co jakiś czas.
Mm, Dreamer Boy.
Kurna.
Gdzie ty jesteś?
O! Mam działko. O kurna, to będzie zajebiste. Co oznacza lock?
No zamknięte chyba.
E, zamknięte.
No ale w tym, nie wiem co to oznacza, ale jak jesteś w pojeździe i ci świeci na lock.
Na logikę chyba.
Może, za, że zajęte, no.
To nie wiem.
No ale jak jestem już w pojeździe.
Dzięki, Dreamer.
Luzik.
Dobra, przejmujemy.
Ło. Dobra, chyba damy radę.
U.
Ym,
No teraz to powinniśmy akurat wygrać. Ajajajajaj! Nie, no głupia śmieć. What the fuck is that? Zabili go, dobra, przejmujemy dalej. Jej.
Mhm.
Dobra, idziemy dalej.
Kurde. Za dużo ich, za dużo, po prostu ich za dużo, no. Nie ogarniam, co się w ogóle dzieje.
tu nie mogłeś uciec, kolego. A nie, nie żyjesz.
Ale ładny headshot był. Kurde, tutaj mnie jeszcze zabili. Ale przynajmniej asysta.
Dobra, zostało im targowisko tylko. O kurna, ale z granata dostałem. Dobra, zaraz będziemy kończyć odcinek. Ile czasu w tej bitwie zostało jeszcze?
No, e, nie wiem, no to, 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 to.
Eee, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeszcze kuponów mają, więc to naprawdę malutko.
Dobra, idę za Dreamerem, chociaż nie, gdzie ty idziesz? Człowieku!
Dalej, dalej. Gdzie jesteście, dziwki?
<laughs> Wojtasze, tutaj! <laughs> Tutaj! Wojtasze.
Co?
Tu jest. Tu.
Gdzie jesteś?
Tutaj, gdzie? Ja nic nie widzę, gdzie jesteś.
O, jestem dowódcą oddziału, haha! Surprise, motherfucker.
O Boże, o Boże, o Boże, teraz wygramy.
O kurna, ale mnie zmasakrowali. Ładnie udało mi się ich trochę tak od flanki obejść i nagle czołg przyjechał i jep, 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 jep.
Go to the sea. Eee, Wojtasze, właśnie.
Co?
Kiedy się umawiamy na nagrywanie tego, Lotra.
Lotra, Lotra. Yy, wiesz co, ja będę musiał na chwilę, jak skończy się ten odcinek, na chwilę odejść od kompa. Jak wrócę, to o, znaczy na, na kilka sekund dosłownie obgadamy, jak wrócę, obgadamy Lotra i co? No i pomyślimy o ostatnim odcinku B F A trzy dzisiaj.
No okej.
I też co, co kiedy B F trzy ewentualnie.
Flanka! Flanka!
Od tyłu nas zachodzi jeden. Dobra, już nie zachodzi, bo zginął.
Dobra, Limcez został tylko punkt. Więc pora na... O kurna. O, widzę Dreamera Boya. Z...
Gdzie jesteś?
Za tobą jestem, idę od strony korytarza, tej no...
Wojtasze! O, proszę.
Witaj.
Masz apteczkę.
O, ale nie potrzebuję, przepraszam.
Ale no zaś.
To ja się boję, że na zaś to ja zginę.
A ich tam wziął ładnie koleś.
Dobra, zaraz wygramy. To ja byłem chyba.
No. Nie.
Ja, ale ja otoczyłem.
Nie, to jakieś od innej drużyny, nie?
Ale...
No, no ty, przepraszam, troszkę spóźniony byłeś, jeśli o to chodzi.
E, no bo mi się skończyła amunicja w magazynku.
Dobra, twój zespół wygrał. Yeah, yeah, yeah.
Yeah! Yeah! Dobra, no to co panowie, my tutaj kończymy już ten odcinek, tak?
E, tak.
Aj.
iSun.
No dobra, możemy kończyć, no. To co, do,
Mam nadzieję, że się wam podobało i do zobaczyska w kolejnych.
do następnego. Miejmy nadzieję, że kolejne rozgrywki będą takie emocjonujące jak ta. Ha, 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 ja!
Dokładnie. No to w takim razie żegnamy się z wami. Cześć.
Ciebie już nie mam. <laughs>
Spadaj, spadaj.